Wydaje się, że pytanie w Pieśni nad Pieśniami jest retoryczne. Czy faktycznie można kupić miłość? Czy można oddać całe bogactwo, jakie się posiada, na to, żeby miłość zyskać? Nie, to wydaje się głupie. Miłość jest czymś, czego kupić nie można. A jednak, czy nie dzieje się często w naszym życiu tak, że próbujemy kupić miłość za cenę własnej godności, za cenę tego, kim jesteśmy? Próbujemy na czyjąś miłość zasłużyć. Może to się zdarza w twoim życiu, może kogoś, kogo znasz, kto trwa w jakiejś relacji, mimo iż druga osoba nie okazuje szacunku, nie ceni miłości, którą otrzymuje, tylko wciąż ta druga osoba zabiega o to, żeby być kochaną i poświęca wiele na to, żeby miłości doświadczyć. Czasem w jakichś związkach, czasem w przyjaźniach, które się okazują właśnie zaprzeczeniem przyjaźni. Nie dostajemy miłości, tylko o nią żebrzemy i jesteśmy w stanie oddać bardzo wiele z tego, co posiadamy, tylko żeby ktoś nas pokochał. Ten typ zasługiwania na miłość nigdy nie sprawdza się wobec Boga, ponieważ Boża miłość jest bezwarunkowa, jest uprzednia w stosunku do nas i nie możemy na nią zasłużyć. Nie możemy jej zdobyć naszym dobrym postępowaniem, nie możemy jej zdobyć naszą pokorą, cichością, cierpliwością, naszym przyznaniem się do winy i uniżeniem. Nie, tym się nie zdobywa Bożej miłości, bo ona jest bezwarunkowa. Wobec tego nie można spełnić żadnego warunku, żeby ją otrzymać. Ją można wyłącznie tylko przyjąć. Jeśli łapiesz się na tym, że próbujesz zasłużyć na miłość ludzi czy Boga, to stań wobec Pieśni nad Pieśniami i usłysz, że Bóg cię pokochał uprzednio, zanim byłeś zdolny zasłużyć na Jego kochanie. Ale zapytasz, jak to zrobić, żeby tę miłość przyjąć? No właśnie, przyjąć. To jest cały sekret. Poprosić, żeby mi dał. Boga mogę pokochać tą miłością, którą od Niego otrzymuję, a nie tylko tą namiastką miłości, jaką w stanie jestem z siebie wykrzesać. Dlatego poproś o miłość Boga nie tylko do siebie samego, ale też o to, żebyś umiał pokochać Boga na tę miarę, jaką On ciebie pokochał, Jego miłością.
Będąc kiedyś na urlopie w domu, Rano moja mama wychodziła do pracy, a ja zaraz po jej wyjściu pojechałem do znajomych, a następnie ze znajomymi na rowerze pod Łódź. Jeździliśmy cały dzień, także wracałem do domu już po ciemku. I kiedy jechałem jedną z ulic, nagle usłyszałem charakterystyczny dźwięk obcasów mojej mamy, które na tyle dobrze znałem, że w ciemnościach, nawet nie widząc jej sylwetki, już wiedziałem, że to ona. Nie myliłem się. Opowiadam tą historię dlatego, że Maria Magdalena dzisiaj rozpoznaje Jezusa po specyficznym tonie, w jakim Jezus wypowiada jej imię. Mario. Ona dobrze znała ten ton, ten ton czułości, troskliwości, ten ton głosu, w którym ukryte było to przebaczenie, którego doświadczyła. I dlatego zwraca się i do niego w sposób specyficzny, tak jak go traktowała. Rabbuni, to znaczy mistrzu, nauczycielu. Wydaje mi się, że te słowa przeczą wszelkim teoriom na temat jakichś intymnych relacji pomiędzy Marią a Jezusem, jakie sugerują niektóre źródła. Maria traktowała Jezusa jak mistrza, jak nauczyciela i w tym intymnym momencie tak się do niego zwraca. I po to jest nam potrzebna modlitwa. Po to nam jest potrzebna osobista relacja, osobista więź z Jezusem, abyśmy poznali tombr Jego głosu, abyśmy rozpoznali Go później w ciemności, po głosie, po oddechu, a może nawet po specyficznym chodzie.